Przywileje dla obywateli Ukrainy w Polsce. Mam nadzieję, że nie udało się was przekonać, że rząd ogranicza przywileje dla obywateli Ukrainy w Polsce, bo tak naprawdę ta ustawa niczego nie ogranicza, ona przedłuża na kolejny czas większość przywilejów. Tam, gdzie ona coś ogranicza, to są zmiany minimalne. Tam, gdzie przedłuża, to są ogromne wydatki państwa. I tu chcę powiedzieć wyraźnie, to nie jest coś przeciwko jakiejkolwiek grupie ludzi narodowości. Chodzi o to, żebyśmy nie mieli w naszym państwie świętych krów, ludzi obdarzonych przywilejami. Naprawdę mamy przepisy dla cudzoziemców. Każdy, niezależnie czy z Ukrainy, czy z innego państwa na świecie, może wejść w normalny tryb normalnej obecności w Polsce i na tej bazie być rozpoznany przez nasze państwo. Jesteśmy natomiast przeciwni tworzeniu dwóch porządków prawnych, jednego dla Polaków i dla cudzoziemców, a specjalnego dla Ukraińców, w którym wolno więcej, dostaje się więcej. Te konkretnie ustawy zaproponowane przez rząd przedłużają ogromną większość przywilejów w sektorze ochrony zdrowia, które kosztują ogromne pieniądze nasze państwo. Nadal bez obowiązku płacenia składek w Polsce, na bazie tych przepisów stworzonych po wybuchu wojny jako przepisy tymczasowe. Parę liczb. Zgodnie z danymi podanymi przez Rzeczpospolitą, uzyskanymi z Ministerstwa Zdrowia, tylko 15 milionów złotych miesięcznie ma być oszczędności z tych przepisów. Zaledwie 11 świadczeń zostało wykluczonych. Ogromna większość zostaje. Ogromna większość zostaje, obcięli jedynie 11 świadczeń. Wśród nich takie rarytasy jak na przykład leczenie uzdrowiskowe. Nie wiem, czy wiecie, no ale Ukraińcy mogli jeździć do uzdrowisk, do sanatoriów w Polsce, teraz już nie będą mogli. Natomiast większość świadczeń objętych tak zwanym koszykiem świadczeń gwarantowanych zostaje. Prawie wszystko dla dorosłych i wszystko dla dzieci i młodzieży. Turystyka medyczna nadal będzie mogła kwitnąć, tak jak kwitła, wiemy to od lekarzy, wiemy to, że obywatele Ukrainy korzystający z sektora ochrony zdrowia w naszym państwie mają doskonale pomapowane, co gdzie mogą dostać, w którym państwie, co za darmo, jeżdżą, korzystają z tego. Trudno się nawet dziwić, Polacy rozdają, głupi kto by nie brał. Natomiast my powinniśmy mieć do siebie pretensje, jak można tak szkodliwe przepisy w naszym państwie poustanawiać.